Hej, witajcie, ja jestem Dzynekzlive, a dzisiaj pogadałem sobie troszeczkę o Killzone Shadowfall. No więc na początek, ten Killzone jest moim pierwszym i żałuję, że nigdy wcześniej nie grałem żadnego innego.
Zabrać ją do aresztu. Nie jesteś taka jak Coś ty powiedziała?
Po przejściu tej gry chciałoby się kupić PS3 tylko po to, aby przejść wszystkie Killzony,
Jesteś inna. Znam Helghastów. Lepiej od nich samych.
bo jest to fenomenalna gra.
Mają ducha.
Historia po prostu zajebista.
Nie to co ty.
No to może troszeczkę opowiem o tej fabule.
Masz w sobie obcą krew.
Są jakby dwie frakcje, Wektanie, czyli coś jakby ziemianie.
Jak dasz mi próbkę, powiem ci, w ilu procentach masz wektańskie geny.
No.
Myślę, że
Mieszkają sobie na tej Wekcie od zawsze. No i Helganie.
ponad pół.
Helganie również mieszkali kiedyś na Wekcie, ale było za dużo ludzi.
Zabrać ją! Już! Wszyscy będziecie martwi.
No to jakąś część z nich wysłali na Wektę, nie na Wektę, na Helgan. Na Helgan, Wektanie wysłali ludzi na Helgan. No i w pewnym momencie ludzie chcieli wrócić z Helganu na Wektę, no bo po prostu na Helganie jest przejebanie. No i Wektanie się nie zgodzili i w dużym skrócie zaczęła się wojna, która trwała chyba w pierwszych trzech Killzonach. Na samym końcu tej wojny Wektanie rozkurwili cały Helgan. No a że im szkoda było Helgan, to wzięli ich na swoją planetę. No i tu się zaczyna Killzone Shadowfall. Niby miało być wszystko pokojowe, pół planety jednych, pół planety drugich. Helganie mieli spokojnie wysiedlać Wektan, no ale oczywiście przylecieli, wymordowali. No i się zaczęła taka jakby zimna wojna. O reszcie nie chcę wspominać, bo za daleko bym zabrnął. Jak przejdziecie, to zobaczycie. Następna część, grafika. Jak widać, grafika jest po prostu przekozacka. Działa w 30 klatkach na sekundę i Full HD w trybie single player i w multi to jest 60 klatek i Full HD. Co tu można nie powiedzieć? No, bardzo ładna. No po prostu grafika na miano Next Gena. No to teraz coś o poziomie trudności gry, bo on mnie zaskoczył. Sprawił mi pewne problemy. Na poziomie normalnym przeszedłem grę. Ale to nie jak Call of Duty, że się idzie i wszystkich wycina i bezproblemowo. Tylko tutaj niekiedy człowieka zabiją. I to mi się bardzo podoba. Wielki, wielki plus za to. O singlu powiedziałem, no to teraz trochę o multiku.
Jak nigdy.
A z multi
Ściągają jednostki.
No z multi no tak jest trochę inaczej, no. Co ja tu będę kłamał. Mało ludzi gra na multiplayerze, zwykle, tak jak zauważyłem, to jest parę tysięcy osób. Tryby gry w multi mi się podobają. Tutaj jest akurat tak fajnie zrobione, że wchodzimy i od razu mamy wszystkie bronie dostępne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jest jeden minus. Nie ma rang. Na przykład niektórzy moi znajomi przez to, że nie ma rang, w ogóle w tą grę nie grają, bo oni ciągle muszą coś odblokowywać. No ale nie można mieć wszystkiego. I multik no, jest troszkę słabszy od całości, czyli od singla. Zapomniałem, więc mówię o tym na samym końcu. Jest jeden bardzo ważny plusik, a mianowicie do gry dostajemy za darmo nowe mapy multiplayer. Z tego co wiem, już dostaliśmy 3. Myślę, że jakieś następne są w drodze. I to jest bardzo fajne, bo w czasach, gdzie praktycznie za każdy duperel się płaci, w Killzone dają mapki za darmo. Choć też tutaj można płacić za jakieś roboty, wyglądy, inne tego typu gówna. Ale mapy zawsze powinny być za darmo. Przynajmniej według mnie. No dobra. I to by dzisiaj już było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dalej będziecie mieli gameplay, już czysty mój gameplay z multiplayera po tej cutscence, a ona się kończy za dosłownie parę sekund. Ja zapraszam Was do subskrybowania, oceniania kanału, oczywiście oglądania, komentowania. Znajdziecie mnie również na Twitterze i Twitchu, linki w deskrypcji. Ja się już będę z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!
PlayStation.